Kolejny etap, który mnie interesuje, szczerze mówiąc, a myślę, że dla Was też będzie fajną wskazówką. E, ja wspominałem w ostatnim odcinku, że Sebastian łowi na tą samą wędkę. Na tą samą wędkę, co łowił kiedyś. Kiedyś to znaczy?
Okonie. I teraz posłuchajcie mnie dlaczego.
Okonie, no właśnie.
I posłuchajcie mnie teraz dlaczego. Gdyby, znowu wrócę do początku sezonu, gdybyśmy się wybierali na większą rzekę, tak? Gdyby to nie był początek sezonu, to prawdopodobnie, nawet na pewno, tej wędki bym ze sobą nie zabrał. Natomiast wiedziałem, gdzie jedziemy, wiem, że jest to początek sezonu, te ryby jeszcze nie są w takiej kondycji typowo pstrągowej letniej, e, więc ta, ta wędka, którą miałem na, na okoniach, czyli ten, e, ta, ta, ta delikatna, delikatna, ten super light taki, w zupełności wystarczy, bo e, po pierwsze jest wygodny.
Z tą charakterystyczną szczytówką. Jeszcze raz może pokażemy.
Charakter ten, kto nie widział o okoniach,
To jest bardzo charakterystyczna. Zaczekamy chwilę, aż aparat złapie ostrość. Biało-pomarańczowo-czerwony koniec. I to nie jest wklejka.
to nie, tak, to nie jest, to nie jest wklejanka, to jest, e, to jest wędka, którą używam głównie do okoni, ale kupiłem ją przede wszystkim na właśnie tak małe rzeki e, i, i ona się w stu procentach tutaj sprawdzi.
Zaznaczamy, że to nie jest wklejka.
To nie jest tak, że nie możemy jechać na pstrągi, bo nie mamy do tego sprzętu.
Tak.
Ja na...
Możemy uniwersalnie podejść do tego trochę.
Dokładnie tak. Kołowrotek e, Daiwa Lexa trzy tysiące, czyli kołowrotek, który normalnie przez sezon używam również i do szczupaków, i do sandacza. E, mam, posiadam również dwa i pół tysiąca, prawdopodobnie zabrałbym nawet może i ten mniejszy ze sobą do tej wędki, bo, bo jakoś lepiej ją wyważa.
Bo żyłki się nie chciało przewijać.
A, tak, żyłki, po prostu się nie chciało przewijać żyłki.
<laughs> Klasyka.
Łowię na, łowię, łowię na zero dwadzieścia e, i poniżej zero osiemnaście raczej bym nie schodził, jeżeli chodzi o pstrągi.
No.
A wręcz przeciwnie, przy tych bardziej e, wartkich rzekach proponowałbym coś nawet zero dwadzieścia dwa plus.
Mały, ale wariat. Cały czas powtarzamy. Przynęta praktycznie większa od samego pstrążka. Ale pierwszy tego dnia, więc spróbujemy. Przejechałem już dość dużo miejsc. Niestety bez efektu. Cofnąłem się do tego, które na początku ominąłem i się jednak udało. I klasyka gatunku, można powiedzieć, czyli most, a pod mostem ryby. Nie, nie za duże, płytka woda, ale są.
Łowimy dalej. Może w końcu pojawi się ten większy. Tym razem poprowadziłem woblera, ale z prądem, ponieważ nie chciałem hałasować, przechodzić przez wodę i udało się. Nieraz, tak jak wspominaliśmy, przynętę trzeba poprowadzić z prądem dużo szybciej, zajść rybę od ogona i przynosi to efekt. Następny. <laughs> Czyli stoją pod mostem. Ach, kurde, spiął się. Był ładny. No niestety, pojedyncza kotwica. Mogłem wstać, podnieść się wędkę do góry. E, widać, że tam były kamienie. No i się wypiął. Tutaj raczej teoretycznie na tej rzece, na której my jesteśmy, jak zwykle w każdej historii są duże ryby. Jak z, z kim by się nie rozmawiało, tak, oczywiście tutaj są duże ryby. Jak nic nie bierze, to nie bierze, jak weźmie, to już wszystko porwie. Więc troszeczkę e, chcieliśmy wypośrodkować nasze zestawy, stąd oczywiście się <laughs> nastawiamy na przyłów tak zwany dość mocnej ryby. No po to łowimy, żeby jednak te swoje marzenia wędkarskie spełniać. Natomiast realnie podchodząc, no wiadomo, tutaj średnia krajowa dalej obowiązuje, czyli trzydzieści plus i pewnie to wszystko, co statystycznie może nas spotkać, ale to też tak grub, troszeczkę grubszy, wzmocniony zestaw nie będzie przeszkadzał.
Tak jest.
Ale wariują. <laughs> No i się zaczepił. Zaczepił się o zielsko. No i chyba jest po rybie.
Jest jednak. Jednak jest, jeszcze utrzymała się. <laughs> No nie są dzisiaj łatwe ryby. Padła w roślinność, zaczepiła się chyba jednym grotem przynęta wraz z rybą. Myślałem, że już jej nie mam na, na wędce, a jednak. Patyczak w malowaniu pstrąga i kolejna ryba. Ale emocje, no dzisiaj wyjątkowo, w nożyczki pięknie zapięty. Ale jak nieduże, to niewielkie ryby też przysparzają bardzo dużo emocji. Adrenaliny, kilka spadów. No strzeliłem się w dzień i w godzinę. Jednak ryby są aktywne. Jeżeli chcecie postawić pierwsze kroki nad pstrągową rzeką, wykorzystajcie na przykład, niech wskazówką będzie taki segment sprzętowy. Wykorzystajcie swoje wędki okoniowo, kleniowe na przykład jak łowicie.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Czy to będzie dwa siedemdziesiąt, czy to będzie zupełnie krótsza wędka, czy to będzie wklejka. Na wklejki również możemy łowić. Spróbujcie, nie musicie biegnąć od razu do sklepu po wędkę w cudzysłowie pstrągową. Nie, używajcie tych wędek, które macie pod ręką, tylko żeby gramatura była adekwatna do tego, żeby jednak właśnie jakimś małym, lekkim, pływającym woblerem było można rzucić.
Tak, żeby te przynęty w ogóle tak, były możliwe i żeby były możliwe oddawanie celnych rzutów, no bo to jest bardzo ważne, zwłaszcza na takiej rzeczy. Masa zwalisk.
A później sobie dostosujecie sprzęt i, i metodą trochę prób i błędów i własnej szkoły, i własnych wniosków należy postępować i wybierać dla siebie adekwatny sprzęt, zestawy. Że słuchajcie, no nie jest to takie trudne, nie jest skomplikowane. Na dobrą sprawę my pokazaliśmy no troszeczkę e, przynęty, które mm, używamy tak tylko do pstrągów. Mamy swoje pudełko pstrągowe, jedziemy Sebastian na pstrągi, ciach, pudełko, więc to są bardziej selektywne przynęty. Natomiast możecie bardziej mm, też iść na łatwiznę, jeżeli macie w kleniowych pudełkach troszeczkę mniejszych, smukłych, podłużnych, pływ, e, oczywiście ze sterem, tonąco pływających woblerów, nie mówimy o smużakach, zabierzcie je na początek, zabierzcie jakieś małe obrotówki, małe wahadełka, małe jakieś gumki, twisterki i próbujcie, próbujcie nawet w ten sposób.
Bawcie się kolorami, próbujcie, bo tak naprawdę, no wiadomo, że nie ma takiego specjalisty, który wam powie, że dzisiaj będzie brało na to i bierze na to.
Dokładnie.
Możemy na podstawie jakichś swoich wniosków i doświadczeń wybierać jakiś kolor podstawowy.
Oczywiście, wszystko względne. Chyba że wróż Maciej.
Chyba że.
Wróż Maciej, jak on powie, to już koniec.
To koniec.
Mamy następnego.
Mam nadzieję, że się nie zepnie. <laughs> Piękna ryba! Nareszcie udało się. Nareszcie długo oczekiwany, wychodzony, piękny pstrąg. Wspaniale. Naprawdę ciężko, ciężko nad nim pracowałem. Po prostu cieszę się. Żeby łowić, trzeba chodzić. Chodzić za rybami, próbować, nie poddawać się. A ryba ma różnego rodzaju kaprysy. Przez wiele teraz dni łowiłem pod prąd, ale stara szkoła jednak nie zawiodła, czyli podejście ryby od ogona i szybkie sprowadzenie przynęty z prądem. Nawet o tej porze, gdzie mamy już marzec, ale mroźny jeszcze, zimny, i jednak tak szybkie prowadzenie na pstrągach nie robi najmniejszego wrażenia, jedynie kusi je do brania.
Nie ma!
Siema! Ua! Siatka na motyle. Ua! Dobra, poczekaj. Jest.
Udało się?
No. E, prawie bym wpadł do monitora, albo wyskoczył z niego, <laughs> jak widzieliście.
Udało, to się udało.
E, chcieliśmy Wam bardzo, bardzo podziękować za obecność, że jesteście z nami, wspieracie nas lajkami, komentarzami, e, także subskrypcjami. Dziękujemy, że obejrzeliście kolejny odcinek. Seba,
Pamiętajcie o łapach, o subach, no i o komentarzach, bo to jest dla nas najważniejsze. No, czekamy na te, powtórzę się znowu, po raz kolejny na te pozytywne, na te negatywne, bo zostawianie łapek w dół nic nam nie mówi. No okej, nie podobało się, ale moglibyście napisać dlaczego, nie? To jest dla nas ważna wskazówka, żeby się polepszyć, żeby bardziej spełnić wasze oczekiwania. Także do następnego.
do następnego, dziękujemy, widzimy się na następnym odcinku.
<laughs> Chyba tak, nie wiem, kurwa, nie mogę się podnieść.
Będzie dobrze?
Poczekaj, bo mam nogę w wodzie. Cała noga w wodzie.
<laughs>